No hej, ja jestem thetraq i co, witam was. I, i co, zawsze, nie wiem, muszę się wyuczyć tego powitania, znaczy oduczyć tego powitania z tym i co, tak dziwnie brzmi. Ehm, tak więc, tak więc zresztą też. Mam takie słowa, które cały czas powtarzam i nie mogę przestać. No ale, jak widzicie, miasto mi się nieźle rozwinęło. Na serio, to jest taka świetna muzyka w tym SimCity, uwielbiam ją. Aż jak na ogół włączam do te, tego typu gier swoją muzykę, gdy nie gram, to tutaj jest taka mało przemulająca i chce się jej słuchać. Nawet zresztą to dość stara gra jest przecież, nie? dwa tysiące czwarty czy trzeci. Trzeci. Naprawdę się postarali. E, w przerwie pomiędzy odcinkami postanowiłem zapanować nad budżetem. Jak widzicie, jesteśmy na plusie. W końcu. W końcu jesteśmy na plusie, co prawda, jak widzicie, środowisko. Zobaczcie, ile tu jest drzew, ile tu jest parków. To nic nie daje. Posadziłem tu zbóż po prostu. I wiele parków, jak widzicie, wartość ziemi się, w, się wzrasta powoli. Budują się tu jakieś nowoczesne bloki. Na północy miasta, jakieś wille nawet. Tak więc, no, zaczyna to wyglądać coraz lepiej i... A, i postawiłem jeszcze u-, uniwersytet czy uczelnię? To jest u-, uczelnia, dokładnie, to jest uczelnia i... I właśnie potem, gdy postawiłem uczelnię, zachęciło to bogatszych do wprowadzenia się do miasta. Tak więc jest to s-, fajna sprawa. Właściwie nie wiem, czy wy to widzieliście, ale odkryłem takie misje poboczne, które można robić i dostajemy za to kasę. To jest całkiem f-, całkiem spoko opcja. Zobaczcie, na przykład um, można sobie kliknąć na radiowóz. Ja mówię to tak, yy, jestem tym zaskoczony, bo po prostu nigdy, nigdy się z tym nie spotkałem. Yy, na przykład klikamy sobie na radiowóz i cel mieszka. Doniesiono o zamieszkach. Cel mieszkania. Jedź tam i sprawdź, co się dzieje. Sąsiedzi skarżą się na hałas. Jeżeli ci się to uda, ocena burmistrza wzrośnie o pięćdziesiąt jakichś tam punktów. I możemy to sobie zaakceptować. Yy, I mamy czas odpowiedni i musimy dojechać do celu gdzieś, tylko gdzie jest ten cel? O Boże. <laughs> Nie wiem, czy to będę robił, ale zobaczmy sobie. Tak rozkręcę się na początek tego odcinka. Ojej, nie, nie chcę tak. Czy ten samochód może nie wytrzymać? Ojej, ojej, to się tak nie... Okej, jadę, jadę, jadę. <laughs> Nie wiedziałem, że tak się da, bez kitu. Ile mam czasu? Okej, mam dwadzieścia pięć sekund.
Okej, udało mi się rozstrzygnąć spór i ostrzec jego uczestników, by się uspokoili. Super nowoczesny komisariat będzie wkrótce dostępny. Wykonuj do, dalej misje związane ze zwalczaniem przestępczości. Ej, czy to się odblokowywuje pod wpływem tych misji? Czy, czy, czy coś takiego? No anyway, to jest taki fajny przerywnik, czasami można sobie yy, to rozgrzać się, wiecie. Yy. Czy, ja chyba tutaj zapomniałem jakiegoś parku wstawić, bo tutaj miał być park, dokładnie, bo mi się nie podoba to, że tutaj jest taki mały. Więc to usunę i postawię coś ładniejszego. I później zacznę rozwijać to moje miasto tutaj nadal na boki. Chociaż tam dalej wypadałoby już zrobić aleję i ją otoczyć. Zresztą sam nie wiem. Może tutaj to osiedle bym rozwinął bardziej. Bo nadal jest to dla mnie problemem. Do końca nie wiem, jak rozwinąć to miasto, ale chyba podzielę właśnie je na takie dzielnice. Na początku myślałem, że to naprawdę krótko mi zajmie, aby to miasto doprowadzić do jakiegoś stanu, no bo wiecie, mały region i w ogóle, ale naprawdę trzeba się napracować nad wszystkim tutaj. Także wybierzmy sobie park jakiś, yy, może coś takiego, pole do gry w softball. No, możemy, możemy. Czemu nie? Ładne, ładne te parki, zobaczcie, tutaj, tutaj jakiś taki fajny zestawem i tutaj jakieś takie boisko. O wiele ładniejsze niż tamto do kosza, bo je usunąłem. I zresztą przypadkiem, natomiast yy, postawiłem coś ładniejszego na jego miejscu. Yy, jest spory popyt na... Na wszystko jest spory popyt, ale oczywiście na rolnictwo jest największy. Ale tych, yy, tych pól stawiać nie będę. I ktoś tam mi doradził w komentarzu, ktoś tam, przepraszam was bardzo, ja nie pamiętam tych ników. Ja wiem, że, że możecie uznać, że was lekceważę, no ale wie, wiele was, wiele was jest. Pewien użytkownik powiedział, że po prostu zrobił cały region z tymi polami i połączył z miastami, z siecią komunikacyjną i to jest całkiem spoko pomysł. Więc może tak zrobię. Na dodatek y, miałem pewnego buga, gdyż właśnie postawiłem szpital, a tutaj w tym miejscu tych dwóch bungalowów y, była klinika. I teraz nadal mam, yy, mam kurczę błąd, że się wyświetla, że pracownicy medyczni łapią bezdochodową grypę, demonstracja pracowników szpitali miejskich i żeby wybudować przychodnie jakieś tam pierdoły. Chyba wydaje mi się, że szpital to wystarczy, co? Bo zobaczcie, jest yy, ileś tam pacjentów, tyle łóżek, yy, obejmuje, zasięg karetek obejmuje większość miasta, jak widzicie. W sumie mogę to powiększyć, żeby, no wiecie, żeby było bezpieczniej. I dlatego właśnie wybuduję więcej osiedli w granicach tego kółeczka. No. O, coś się tutaj buduje. Bez kitu uwielbiam odkrywać tak gry, to jest takie fajne. Dawno tak nie miałem, bo w końcu nagrywam serię z gier, które jako tako znam, a tutaj wiecie, coś się buduje nowego, coś się dzieje. Mhm, dobra. W takim razie A chcę kontrolować ten budżet. No w sumie nie jest źle, zarabiamy trochę. Um, Tutaj by się przydało dobudować kolejną dzielnicę. Tylko ile tu jest kratek dokładnie szerokości? Trzeba to odmierzyć, wiecie. Jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery na taką jedną. Okej. Czyli tutaj będzie pięć. Spoko. Okej. Postawienie tych yy, stref nie poszło mi tak źle wcale, jak, jak się spodziewałem. Aha. No i jeszcze tutaj. Czy to już nie będzie za blisko? Nie. Myślałem, że to już jest tak blisko przemysłu, a to jednak jest pewne, pewne oddalenie. A właśnie, przemysł również powiększyłem. Troszeczkę się wybudowało yy, fajnych rzeczy tutaj. Czy może nie fajnych, ale wiecie. Ale wiecie. Cieszę się, że nie ma korków, chociaż tutaj myślałem, że to miejsce będzie naprawdę nieźle zakorkowane, bo, bo jest sporo korków jednak. Znaczy tfu, bo jest sporo skrzyżowań, nie korków. No, ale to dobrze, że nic się, nic się takiego nie dzieje. A czy ja zapomniałem? A, zapomniałem tutaj drogi dodać. Dokładnie. I to już chyba będzie na tyle z tych dróg. Chociaż nie. Nie, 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 nie. Co ja miałem zrobić? Czy tutaj nie powinno być kolejnego wyjazdu? Nie, tutaj nie będzie kolejnego wyjazdu. Jakby z szosą. Chwalmy burmistrza naszego, gospodarza wspaniałego. Cudowne wiadomości. Gdzie tylko spojrzę, zawsze zewsząd dobiegają pochwalne śpiewy ku twojej czci. Wygląda na to, że całe miasto jest pod twoim urokiem. Hollywood się... Okej, nieważne. Hollywood się o mnie upomina. To dobrze, tylko żeby to środowisko... Mm. Wiecie. Wow, jakie tu fajne bloczyska się budują. Mogę zmienić kierunek, bo tak gram od pewnego czasu na takim i to mi niezbyt podoba się. O, albo tak. Okej, wykraczyło mi grę, ale teraz już jest okej. Yy, nie wiem, ciągle się coś zdarza takiego złego. Nadrobiłem już to, co tutaj stworzyłem, czyli postawiłem ten park, zrobiłem dzielnicę. Oczywiście te budynki, które tutaj się rozwijały, teraz jeszcze się nie wbudowały, bo nie będę teraz czekał, nie? Yy, I co chciałem zrobić? Właśnie, właśnie, właśnie. Yy, na uczelni... A miałem szpital, jeszcze szpital, znaczy finansowania karetek nie zwiększyłem, żeby obejmowało więcej osób. Dobra. Yy, I w uczelni, na uczelni, również uczelnię mogę w sumie zwiększyć. Wiecie, to aż tak dużo wbrew pozorom nie kosztuje, a wiele, a wiele może. Zdecydowanie dużo może. Jest uczniów sto sześćdziesiąt dwa, a miejsc sto trzydzieści. To więc to też można zmienić, zdecydowanie.
Okej. Teraz już fajnie. Um, boję się spojrzeć w, spojrzeć w budżet. Chociaż nie, nie. Budżet, budżet jest spokojny. Nie waha się zbytnio. Hmm, tutaj też coś. Jakiś budynek nowy się buduje. Tak, tak dziwnie to kontrastuje pomiędzy takimi kamienicami, a... No, ale nie będę się czepiał, nie będę się czepiał. Ym, tak więc może rozwinę swoje miasto dalej. Bo chciałbym... Jeszcze sprawdzę, jak się prąd miewa. Wykorzystana pojemność dziewięćdziesiąt trzy procent. To zwiększę od razu, żeby później nie mieć zaskoczenia, że coś się jednak stało i jest katastrofa energetyczna. Yy, tak więc co? Yy, oczywiście... A, muszę... Muszę powiększyć, przedłużyć tą aleję. Bo aleje są fajne, ale nawet wyskoczył mi komunikat, gdy grałem samemu, że simowie nie chcą mieszkać przy alejach i chcą mieć jak najdalej, chcą mieszkać jak najdalej od tych alei. Tak więc yy, odradzam wam, jeżeli chcecie, jeżeli dopiero teraz to odkryliście, odradzam wam budowanie y, domów przy alejach. Myślę, wydaje mi się, że, y, że komercja akurat sobie dobrze przy tych alejach radzi. Chociaż to w sumie fajna aleja. Nie wiem, o co mi chodzi do końca. Może dlatego, że jest za głośno. Pewnie tak. Tak więc tutaj, co mógłbym zrobić tutaj? Hmm, może jakiś... A, aleja już przedłużona, ale przedłużyłbym ją bardziej, bo wiecie, chciałbym ograniczyć rozbudowę tej, tego jednego segmentu, tej jednej dzielnicy. Mm, tak więc... O, może coś takiego nawet tak bym zakręcił. Nie będę nawet ciągnął tej drogi do końca, bo to jest za drogie w tej chwili. Może nie jest za drogie, ale wiecie, nie chcę, nie chcę ryzykować tymi wydatkami. Um, I zrobiłbym tutaj oczywiście przedłużenie tej szosy. Bo tutaj również już będą oczywiście te, te średniej gęstości zabudowa. Chociaż tutaj w centrum mógłbym wymienić już na wysokiej. Ciekawe, czy by się, czy by się coś zbudowało, czy jednak nie. Mamy już dziesięć tysięcy mieszkańców, fajnie. Właśnie, zapomniałem tutaj jeszcze dodać strefę. Zdecydowanie tutaj powinna się znaleźć. Okidoki. Tak otoczę to osiedle jeszcze jedną strefą i, i będzie fajnie. Widzicie, jak się wszystko rozbudowywuje. E, o, nie ma popytu na przemysł. Jest na ten przemysł wyższej technologii, natomiast jeszcze nie mam odpowiednich szkół. A i tak sytuacja jest pod kontrolą, więc nie chcę jej psuć. Okej, więc y, ta droga będzie bardzo przeładowana, ale to bardzo. Wypadałoby jeszcze zrobić jedną szosę. Tylko że tutaj ograniczyłem tę szosę i wymieniłem na normalne, na normalne małe drogi, z racji tego, że właśnie oni narzekali na to, że te szosy są i wiecie. Także... B. Gdzie? Może tutaj?
Albo tu. Nie, tutaj nie. Dobra, tutaj. Ej, ej, nie chcę budować stref. Kurczę. Naprawdę, ta gra nie jest intuicyjna. Tak więc czasami można się pomylić przyciskami. Dobra, zburzy się ten domek, ale trudno, okej? Trudno. Pewnie na jego miejscu wybuduje się zaraz ten sam, tylko z mniejszym, z mniejszym kawałkiem ogródka. Bo to jest właśnie fajne, że do tych, do tych parcel dobudowywane są różne rzeczy. Na przykład zobaczcie, tutaj jest jakiś, jakaś altanka, a sam, sam ten dom zajmuje, nie wiem, tam dwie kratki. Tutaj też. No, uwielbiam tę grę, uwielbiam. Czym dłużej gram, tym bardziej się wciągam. Myślę, że to też słychać po moim głosie. Okej, jestem teraz zakatarzony, więc pewnie to tylko słychać po moim głosie. O, to będzie idealny koniec tej alei. Przynajmniej na tą chwilę. Ojej, na serio mam katar. <laughs> Masakra. Tak więc, co tutaj stworzyć? A właśnie, najpierw trzeba zrobić wjazd. Wjazd taki... O, mniej więcej w tym miejscu, albo nie, nawet w tym. Albo tak zrobię już, nie będę, nie będę się męczyć. Okej, zrobi się tak, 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 tak. No to trochę, trochę tak brzydko to będzie wyglądało, ale zostawię. Zostawię w ten sposób, albo nie. O, będzie taki zakręt, a w tym miejscu jakiś park się umieści po prostu. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Bez hitu, chyba znów mi jakaś alergia dopadła, bo leje mi się z nosa. Dobrze, że tego nie widzicie. Ale wiecie, nagrywać trzeba dalej. Nagrywać trzeba dalej. Dobra, więc tutaj kolejny wyjazd. Myślę, że gdzieś tak na środku. No, może być tak. Pięknie. Pięknie. Dobra, tutaj jakoś sobie poradzę już z tymi strefami. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Ja chciałem, żeby to była strefa średniej gęstości. No nie. No nie. O, tutaj w środeczku będzie taka przerwa. Albo nie, nie będzie przerwy. Zrobię taką ślepą ulicę w tym miejscu. To będzie szansa na wybudowanie się, na wybudowanie się czegoś fajnego. Średnia gęstość, nie mała. Muszę o tym pamiętać. Dobra, tutaj tak samo się zrobi. Mam nadzieję, że na takich dwóch kratkach wybudują się kamienice. Bo nie wiem, czy one się wybudują. Tak, chyba tak. Nie, tutaj są trzy. O kurde. Hmm. Czy jakoś, czy ja gdzieś robiłem, żeby... Hmm. Nie jestem pewien teraz, nie chcę się liczyć.
Zresztą chyba powinno się na dwóch klatkach, bo zobaczcie, tutaj na tej trzeciej są jakieś parkingi tylko podrzędne, stare. Tak więc zobaczymy. O, wypadałoby doprowadzić tutaj wodociągi. I tutaj też. Zapominam o tych wodociągach. Za dużo nowego SimCity. Dużo nowego SimCity. Okej. Z wodociągi. Ładnie sobie pod aleją będą biegły. No i wszystko, wszystko obejmuje. Teraz każda działka ma wodę. Chyba, chyba każda, tak? No i tutaj też jest wszystko, jest wszystko w porządku. Zapiszę sobie grę w razie czego. Teraz nawet na nagraniu, bo wiecie, nie chcę, żeby mi wykraczyło, bo czym więcej takich wykraczeń, tym mniejsza chęć do gry. Właśnie tak mam z Cities, że ciągle mi coś, kurczę, wywala z tej gry i to jest masakra. To jest po prostu masakra. No, to całkiem gęste się te nasze miasto robi, taka fajna zabudowa jest. A i parki właśnie. Żeby była wyższa wartość ziemi. Ziemi. W tym miejscu też mógłby być jakiś park, bo to jest taka, taka działeczka mała, niezbyt, niezbyt, niezbyt fajna. Więc coś w tym miejscu mogłoby się znaleźć. Kort tenisowy, może być kort tenisowy tutaj na rogu. Nie zaszkodzi na pewno. Może jakiś, nie, wielki zielony park jest za duży w to miejsce. Średni park, o, może być średni park, pięknie. Więc jest średni park, ludzie się bawią, ludzie się bawią i, i tak. O, a w, dalej mogę zrobić sklepy. Jeszcze to już nie będzie za daleko? Nie, nie będzie. To mogą być sklepy. Średnia gęstość tutaj na całej ulicy. Do momentu zakrętu. Okej. Jest okej. Okej, jest okej. <laughs> Okay. To moje powtórzenie. Hmm. Okej, to się wszystko rozwija. Jak y, wydatki? Super. No nadal zarabiamy. Prawda? Ile to jest? No. Nie no, sporo, sporo. Sporo, sporo. Także przyspieszę czas, aby to się wszystko nam rozwinęło. Nie, mam, mam czasami wrażenie, że ta gra się tnie, ale to jest chyba spowodowane przez to, że te przybliżenia są takie na kilka widoków tylko. I to dlatego mi się wydaje, że to się tnie. I jest po prostu tak zaprogramowana, że jest na tam dwadzieścia pięć F P S-ów. Bo faktycznie to jest takie dość dziwne. Chociaż nie, chyba na trzydzieści. Mniejsza o to. Mniejsza o to, ale tak od razu mi takie spostrzeżenie. O, tutaj już jest blok. Bez wody się nie da. Ojej, oj.
Super. Czyli fajnie, że na miejscu tych, yy, tych, tego dwukratkowego, dwukratkowej strefy się wybudowały większe budynki. No, fajnie wyglądają nawet. Chociaż nie, to jakiś barak jest zwykły. No. Dodam kolejną pompę wodną. Pięknie. Żeby było wody pod dostatkiem. Okej, już zarabiamy ponad tysiąc simolonów. Yy, a oczywiście szpital... Jaki szpital? O kurczę, tutaj coś się na serio dzieje. Um, a, bo dużo pacjentów jest, to faktycznie mogę zwiększyć finansowanie. Czasami się o tym zapomina. Pięknie. Szpital jest rozwinięty i jest dobrze. O, zobaczcie, mogę, mogę nawet sobie polatać tym. Yy, helikopterem. Sprawdzę. Znaczy, już to, już jedną misję robiłem, ale nie wiem, czy to ta sama. Ej, no chcę, chcę wystartować. Jakie to fajne. O, tutaj muszę lecieć, tam, tam w prawo. Ej, gdzie, gdzie to jest? A, tutaj, okej. <laughs> Nie wiem, mam frajdę z tego, po prostu mam frajdę. Mogę się wznieść na większą wysokość. Wznieść się wyżej, a ja nie chcę w górę, nie w dół. Wydaje mi się, że gdy się wznosi też w górę, to szybciej leci, albo to jest po prostu takie złudzenie. Okej. A co on ma dostarczyć? Miałem też taką misję, której nie zrobiłem niestety, żeby dostarczyć yy, jakiejś kobiecie serce i ją przywieźć, odwieźć, jakaś tam masakra. O, tutaj. O, nie jesteśmy w rejonie przemysłowym, mam nadzieję, że się nie rozbijemy i nie wywołamy pożaru. O. Zabezpieczone lodem mózgi dotarły świeże i nienaruszone. Latasz lepiej niż się spodziewałem. Tajna fabryka zombie za zamaskowana jako zbiorniki i kadzie W. Już się zajęła ładunkiem. Co? Tajna fabryka o a zombie zamaskowana... Dobra, nieważne. Co, co, co jakieś tak popieprzone jest yy, ta składnia ich tam. Okej, więc yy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mi się spodobało, bo mi tak. No, tak nieskromnie przyznam. Cześć!